Witam was serdecznie na kanale Po prostu Harry, ja jestem Harry i pykamy sobie w Minecraft Hardcore, moi drodzy. E, I w dzisiejszym filmie będzie tutaj pokazy, będzie pokazywane, e, zmiany będą pokazywane, to dlatego, że właśnie wybiło dwieście dni, wybiło dwieście dni Minecraft Hardcore, więc tutaj będzie taka mała aktualizacja, bo się trochę pozmieniało tutaj e, ogólnie, więc no tutaj będą pokazane małe zmiany, co tutaj e, zrobiłem przez ten czas e, ogólnie i co mi się udało osiągnąć. E, a jest tego trochę i już mam, no jest już są plany na kilka odcinków, na, na przynajmniej na dwa albo trzy nawet, zobaczymy co, jak z tego wyjdzie, jak to, jak to będzie. E, tutaj w poprzednim odcinku byliśmy tutaj e, tam w zagrodzie. E, I co? E, jesteśmy tutaj, bo zaczniemy od bazy ogólnie, znaczy zaczynamy od zamku w ogóle. E, tutaj. No tutaj się nic nie pozmieniało, moi drodzy. Tutaj nie wiem, czy wspominałem ostatnio, ale e, no tutaj doszło to, nie wiem, czy wspominałem ostatnio, i doszło kilka nowych rzeczy. E, ale to zaraz. E, jeśli chodzi o magazyn, się tutaj nie pozmieniało nic, tylko dywan. Nie. E, dywan i powiększyłem to o jeszcze jeden takie coś. Więc no trochę się powiększyło, trochę się tutaj pozmieniało. Oj, bardzo przepraszam. Ogólnie e, cierpię na brak żelaza, moi drodzy. E, tutaj, no, jako tako. Cierpię na brak żelaza, więc e, tutaj trochę kiepsko. Ogólnie jeszcze taki mały upgrade, znaczy upgrade. E, nie wiem, czy się opłaca tutaj robić filmy co pięćdziesiąt dni. E, nie wiem, albo będę robił co pięćdziesiąt dni, albo co sto dni ogólnie w Minecraftowych. Jeszcze nie wiem, zobaczymy, bo tutaj akurat miałem robić na sto pięćdziesiąt e, ogólnie, że przetrwałem sto pięćdziesiąt dni, ale no, że nic nie zrobiłem, mało było tutaj do, do robienia, znaczy do pokazania, o, już nie ubolewam. E, mało było do pokazania, więc tutaj no e, więcej tutaj ten e, poczek-, wolałem, wolałem poczekać do dwieście dni. E, i nie wiem, albo będzie, e, dwieście pięćdziesiąt dni, albo trzysta, zobaczymy, jak to tutaj będzie. E, i teraz wracamy do odcinka. Ma-, magazyn się trochę pozmieniał, trochę się powiększył, a tak poza tym nic ciekawego ogólnie. E, tutaj, jak już się powinni, mogliście zobaczyć, e, po, moje, po moim ekwipunku, e, zdobyłem tak, e, stół do enchantowania, e, wszystkich rzeczy. E, tutaj mamy już, oj, przepraszam, trzy książki. Zaklęcie wydajność pod wodą, zmora stawonogów i przeszycie jeden. To na razie mamy trzy książki. Jeśli chodzi o tutaj E, mój e, tutaj ekwipunek to e, miecz ma ostrość dwa, kilof ma wydajność jeden, niezniszczalność jeden, e, łopata ma niezniszczalność jeden i siekiera niezniszczalność jeden. Na razie tyle. E, teraz tutaj ogarniam, żeby tutaj to, te książki ogólnie, żeby tutaj jakoś to się jeszcze bardziej polepszać. E, no, tu też mi brakuje trochę książek, ale to nic. E, z czasem to się wszystko szybko zrobi i będziemy mieli ładny mały pokoik i komplecik. Oj, przepraszam bardzo. E, jeśli będziecie chcieli, to możecie napisać w komentarzach. Jeśli byście chcieli osobny odcinek z, z enchantowania tutaj przedmiotów i innych rzeczy, to może coś tutaj porobię, da się tutaj zrobić. Bo czemu nie, ale to musicie też chcieć, napiszcie w komentarzach ogólnie, czy chcecie, czy nie. Bo tutaj to, to tak, to tak, to. E, dobra, to tutaj obgadane, to mamy pokazane tą zmianę. E, ogólnie tutaj mamy mały tunelik. E, idąc do niego natrafiamy na, e, na portal do Netheru, moi drodzy, tak. E, do Netheru, ale do Netheru będziemy szli w innym odcinku. Tam też coś porobimy, moi drodzy. E, tutaj mamy żelazną zbroję. E, ale nie wiem, czy my... Kurde, co ja tak nagrywanie bierę. E, do Netheru nie wiem, czy będziemy szli w diamentowej zbroi. Ale to nie wiem, czy mi starczy diamentów, bo mamy tylko dwadzieścia jeden. Ogólnie. <clears throat> Więc co, mamy portal do Netheru, udało mi się zdobyć. Więc mam nadzieję, że tutaj też będziecie radośni. Już tam mam trochę przedmiotów zdobytych, więc tutaj no mamy tam trochę kwarcu, trochę tego, tego, tych innych rzeczy. Czekajcie, zaraz zobaczę, co tam mam dokładnie, bo wiem, że mam kwarc, dwa kwarce i netherrack. I to w sumie e, tyle. Ogólnie tutaj nic więcej, to tyle z tego mamy. Bo tam tylko na chwilę byłem, żeby zobaczyć co jak, żeby zobaczyć co mnie, gdzie mnie zrespawniło, a tak poza tym nic w sumie. I tu mamy, moi drodzy, kolejny tunel. Ten tunel prowadzi do kopalni, tak, bo irytowa, bo tam coś robiłem w kopalni, kopałem sobie i po prostu irytowało mnie, że muszę takie kółko robić, a szczególnie w, no, w dzień też pół biedy, ale gorzej w nocy, tak, i irytowało mnie to, że po prostu musiałem w nocy takie kółko robić i po prostu, żeby było bezpieczniej, e, zrobiłem sobie tunel e, prowadzący do, e, do kopalni. Tutaj ogólnie są jakieś takie, nie mam tych e, pochodni. E, tutaj jakieś takie odnogi po prostu, które napotkałem.
Nic ciekawego. E, tutaj po prostu no tunelik jak tunelik. E, prosty tunel, który skręca w prawo. E, tutaj coś tam znalazłem i tam tutaj nic ciekawego nie ma, po prostu za daleko się wkopałem. E, I tutaj po prostu idziemy w prawo i, e, w, i lądujemy w kopalni, kurde. E, w kopalni chyba się aż tak nie po-, coś się zmieniło, ale nie aż tak. E, tutaj e, dokopałem się do, e, do poziomu zero. Tak, e, w końcu tam mamy e, poziom zero. Dokopałem się w końcu i mi się udało. Po e, długim czasie, ale no się udało, tak? W końcu możemy coś tutaj bardziej e, pokopać. Na razie tyle. E, mamy tunele, tak? Tutaj będzie jeden duży, du-, duży tunel, e, który będzie hen, hen daleko. E, po bokach będą mniejsze tunele co jakiś czas i w tych mniejszych tunelach będą jeszcze mniejsze tunele i prawdopodobnie w tych mniejszych tunelach będą jeszcze mniejsze i tak to jakoś się będzie e, wić. E, takich sieci tuneli. No to kopalnia będzie miała sieć tuneli po prostu. Na razie tyle, tutaj nic ciekawego nie znalazłem po prostu. Może... Kurde blaszka, nie wiem co z tym jest ziewaniem. Nie, nie tutaj. No i tak to będzie wyglądało, moi drodzy, tutaj. E, jeszcze prawdopodobnie, moi drodzy, będę robił e, tutaj na poziomie dziesiątym ogólnie jakieś tunele. E, ale zobaczymy, tak, e, jak, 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 to, jak z tym wyjdzie. Może zrobię, może nie, to jest jeszcze tutaj w, do przemyślenia ogólnie, bo nie wiem, czy to tutaj, nie wiem, czy to mi jest potrzebne aż tak. Ale no tutaj tak się rozkminiam. E, tam na dole już na zero jest. I ogólnie, e, bo planowo mieli być tutaj trzy tunele w dół, ale ogólnie powstaje jeszcze jeden, czwarty. E, tu i tu ogólnie te dwa tunele się łączą w, w jeden. Ogólnie, jak widzicie, tu nie ma schodów jeszcze i tutaj to się łączy i, i jest tutaj, moi drodzy, w dół. Nie wiem, czemu tu też jeszcze e, tego nie ma. E, tutaj jest w dół i oczywiście się dokopałem do jakichś takich mini jaskiń czy coś w tym stylu. Więc ja tutaj już to zdążyłem pozwiedzać. Nie bójcie się, do jaskiń też będziemy szli. Też tutaj będzie zwiedzanie, więc tego się nie bójcie. E, I co, to by było na tyle w sumie z nowości z kopalni. E, nic innego się nie pozmieniało tutaj. E, ogólnie. E, I co, teraz przejdziemy jeszcze Kurde, się ściemnia trochę. Więc e, przejdziemy sobie tym tunelem, moi drodzy. Bo czemu nie? Żeby było bezpieczniej ogólnie. E, przejdziemy sobie tunelem, bo wiecie, no tutaj przezorny zawsze ubezpieczony. Bezpieczeństwo jest, że nie umrę za szybko. Więc ja chyba będę częściej robił takie tunele, że gdzie, żeby się, znaczy częściej chyba będę robił takie tunele, żeby przejść z punktu A do punktu B. Po prostu bo jest bezpieczniej, tak, ogólnie. I jest mniejsze chyba prawdopodobieństwo, że coś się stanie i pójdzie nie tak. Więc będzie więcej takich tuneli. Teraz jeszcze pójdziemy za tamtą górkę ogólnie, bo tam też jest no bardzo dużo do pokazania, moi drodzy. Bo tam też się trochę podziało, trochę pozmieniało, e, bo znalazłem jaskinię, e, ogólnie w skrócie. E, tylko to jest taka jaskinia, którą trochę bardziej rozbudowałem ogólnie. I no jest co tam pokazać, z tego, znaczy według mnie jest to pokazać, bo troszkę ją rozbudowałem, poszerzyłem, e, zbudowałem schody. E, zaraz wam w ogóle pokażę co i jak. E, tutaj, e, moi drodzy, tylko stąd wyjdę. E, tam pójdziemy potem, bo mam coś do pokazania. E, tutaj też wyrównałem teren, moi drodzy, trochę. Jak widzieliście, bo to jakieś było trochę, ma takie, było podwyższenie o jeden, ale to wyrównałem. Tutaj też to wszystko będę musiał wyrównać. E, to podnieść o jeden, tutaj zniżyć o jeden. E, ogólnie. Tutaj dać e, dirciok. E, tam też się tego w miarę pozbyć, moi drodzy. E, I też zmienić na dirciok. Tutaj też ten dirciok e, tutaj e, dać, żeby o jeden góra, żeby to było równy terenik. E, tu też, też będę musiał to no, wyrównać trochę, przynajmniej troszeczkę. E, a czemu? A to dlatego, moi drodzy, bo tutaj takie coś jest. Ogólnie tego tak wielkiego nie było. Ogólnie. Tego nie było aż tak dużego, tylko było takie mała dziura, która się powiększała. Ogólnie to był maksymalny otwór tego, a maksymalna średnica. I po prostu to się zwężało do tamtej dziury, którą widzicie. Ja to sobie powiększyłem, zbudowałem schody i tak to teraz wygląda. No było trochę równania, moi drodzy, bo tutaj jeszcze był pagórek. Tak, to jeszcze była górka, która powiększała tą dziurę. E, e, tutaj nie mam, nie mam screenshota przed tym, jak to wyglądało, ale no, tak to się prezentuje. Chyba będę robił, e, zanim zacznę coś budować, to wyślę, to będę robił screenshoty, jak to wyglądało przed, w trakcie i po, bo chyba to będzie ciekawe wyglądało. No niestety nie wyposażyłem się, ale mam nadzieję, że tutaj nic się nie stało. Więc to, tak to wygląda. Schodzimy w dół ogólnie. E, tu też będzie zrobiona barierka jakby co. I to będzie jakoś Postaram się to jakoś ozdobić, żeby to jakoś wyglądało, bo nie powiem, że trochę to brzydko wygląda ogólnie. E, tutaj, no nie podoba mi się to, więc tutaj to będzie zmieniane. I tutaj są schody jeszcze niżej, bo tam no mamy jaskinię ogólnie. Tutaj tak, no tutaj wcześniej tak to kolorowo nie wyglądało ogólnie. Jak widzicie, tam już byłem, tam mamy kopalnię, do której będziemy szli na odcinku ogólnie. Więc e, tutaj mam na pewno coś się tutaj porobi. Wcześniej schodziłem tędy, tutaj miałem schody, ścieżkę, to będę tutaj e, wszystko burzył, bo tam miałem schody. I stamtąd właśnie wziąłem tego, mm, jak to się zapomniałem, zapomniałem jak to się nazywa po prostu. Ale stamtąd wziąłem do, do portalu ten, ten materiał i do właśnie tego, tego, nie? Do, e, do, do tego, żeby enchantować rzeczy. I tutaj mamy też schody po prostu porobiłem. No, żeby było bezpieczniej, tak? Jest bezpieczniej, e, przy hardkorze szczególnie. Bo jakby to by był survival, to aż tak bym tutaj się nie skupiał, bo tutaj wiem, żebym od razu wrócił. A tak, tutaj mamy tylko jedno życie, więc tutaj muszę wszystko tak robić, żeby było bezpiecznie. Tam mamy przejście ogólnie też, e, gdzie pozwiedzałem tego trochę. Tu mamy bardzo duże schody ogólnie, e, gdzie się no, nad tymi schodami się trochę namęczyłem. Ogólnie nie powiem, że nie, bo tutaj no ryzyko spadnięcia i no możliwego kaput, więc jakoś też dałem radę. Tam też odkryłem takie coś, ale schody dałem radę, tu jeszcze będą barierki, wszystko budowane, więc na pewno to tutaj jakoś tako, na pewno te schody jakoś będą obudowane, oświetlone. Tutaj to będzie powiększone, tutaj też, żeby ogólnie to jakoś od, odgrodzić. E, moi drodzy, żeby to jakoś była strefa bezpieczna, taka buforowa, jak dobrze pamiętam, tak to można nazwać. No i tutaj się cała, no i tutaj jakoś będę tutaj no starał się jeszcze tutaj na przykład, tu mamy tą kopalnię całą, wszystko. Mamy tutaj jeszcze dużo jaskiń nieodkrytych, więc nie ma się co bać. Tam jeszcze widzicie dużo nieodkryte, więc na pewno jeszcze dużo miejsc jest nieodkrytych. Ta kopalnia jest większa ogólnie, bo i to nie jest jedyna kopalnia e, ogólnie, która się tu znajduje, bo tam chyba jeszcze gdzieś jeszcze jedną napotkałem ogólnie, więc będzie co zwiedzać. E, I co, co jeszcze chciałem? Tam mamy no dość sporo też. E, tutaj są te wcześniejsze schody. Tam chyba też coś jest, tak, tam też coś jest. Jak widzicie, tam jeszcze mamy dużo nie, nieodkryte, bo ja tylko tutaj, o, Nie tu? O, tu mamy przejście, tak. Bo tam zszedłem, tam zszedłem tylko dlatego, bo tu była lawa i tu było to, żebym to mógł sobie portal zrobić, tylko dlatego tu e, zeszłem. E, tutaj. O, widzicie, ta kopalnia nawet spora jest. E, tutaj to będzie jakoś to ogradzane, moi drodzy. Może powiększane, zobaczymy, co tutaj się z tego wymyśli. E, na pewno będę to musiał jakoś ogrodzić. Tam to będzie usuwane. Jeszcze wam pokażę co. No i tu też, tamto też coś e, chyba było. Ogólnie. O, tam też coś jest, jakaś kopalnia. No może tam coś też być ogólnie. Jak widzicie, no dość sporo jest co zwiedzać tutaj. Tutaj byłem wcześniej też, jak widzicie. Tutaj też to musi... A, tutaj też coś jest, ale niezbyt ogólnie. Też taka bezpieczna strefa, niezbyt. A jak widzicie, tutaj też mam... Okej, no o, o. Widzicie, tutaj też jest jakaś, jakaś kopalnia, tam jaskinia, więc e, na poprzedni, na następny odcinek, e, no nie powiem, że nie, e, będzie co tutaj robić. E, tam też są jakieś te różne rzeczy. Tutaj mamy jeszcze jakieś zejście, ale do którego wolę nie schodzić. E, jak widzicie, tutaj jeszcze też mamy tutaj też tak kopalnię, do której jeszcze nie byłem. Tam też byłem, ale nic ciekawego. Więc to tutaj chyba z tego na tyle. Ogólnie tamte tunele, wszystko będzie jako tako jeszcze, e, no żeby to tutaj będzie możliwe, e, też to na przykład tutaj wydłużane jakiś e, most i tutaj to jakoś ogarniane, żeby to jakoś ładnie wyglądało, a nie tak brzydko, bo to też mi się tutaj nie podoba, bo tutaj jakoś to ładnie zrobić. E, no tutaj też może jakoś to będzie jakoś to ładniej robione, żeby to jakoś lepiej wyglądało, no jakoś lepiej wyglądało, bo wystarczy sam stone i to już jakoś wygląda, tak? E, ogólnie, bo muszę przestać gadać ogólnie, bo już też myśl, to bo już też się nie upominali, że się powtarzam i za to przepraszam. No tutaj nie mam nic za złe, dziękuję za takie rzeczy. E, dobra, no tutaj też to będzie jakoś e, robione, ale jeszcze na to nie mam pomysłu. Na razie to tutaj, na razie nie mam na to pomysłu, żeby jak to tutaj zagospodarować, więc na razie tutaj tylko wyrównam teren, żeby jakoś to normalnie wyglądało. A co z tym będzie, to no, zobaczymy potem. <clears throat> Ogólnie tutaj. I Dobra, chodźmy dalej. <clears throat> Bo jeszcze mamy jedną rzecz do, do pokazania. No, jak nie dwie. Bo teraz nie pamiętam dokładnie, ale przejdziemy sobie kopalnią. Bo nie wiem, czy tam coś będzie. <clears throat> Nie wiem, czy tam coś będzie, co pokazywałem, czy nie pokazywałem. Zobaczymy, co tam będzie. Od, od tam od rynku. Możliwe, że coś tam wcześniej na początku odcinka zobaczyliście, ale tutaj zaraz tutaj wszystko wyjaśnię. Bo tam też jest jedna rzecz, którą zbudowałem. Chodźmy na mury ogólnie, tutaj się przejdziemy, bo tutaj jeśli chodzi o to, to tutaj się nic nie pozmieniało od ostatniego odcinka. Tam na, far na farmie jedzenia też się nic nie pozmieniało. Na rynku, tutaj na tym placu, placu głównym jedyne co się pozmieniało, to uzupełniłem ten, ten, żeby to ładnie wyglądało. Dodałem dwie latarnie po środku, żeby tutaj to oświetlić i to i zmieniłem tutaj e, tą drogę. Ogólnie nie wiem, czy ona już tak była poprzednio, czy nie, ale ją zmieniłem. E, I też dookoła zmieniłem tutaj tą drogę, bo wcześniej ona była tutaj, wiecie jak robiona, e, tutaj tym ogólnie, no, była, był dirt, tak, była dirtowa droga. E, i pozmieniałem tutaj ogólnie na brukowy. E, główna droga i tutaj, e, moi drodzy, powstał most. Powstało oświetlenie e, tutaj. E, droga powstała, po, została powiększona na siedem kratek szerokości e, i ciągnie się aż tam. E, powstało też tutaj oświetlenie, i bo tam jest most. Ogólnie, moi drodzy. E, jak, jak dobrze pamiętam, to ten most będzie na miniaturze. Ogólnie dobra, ściemnia się. Więc a, wcześniej była taka droga. Taka droga była wcześniej. E, teraz jest brukowa. Tutaj jest oświetlenie. E, tu też muszę dokończyć. E, ogólnie tutaj powstał most, który się tak prezentuje. Moi drodzy. Cały drewniany, oprócz no, drewniano-kamienny. E, filary się ciągną aż do, aż na same dno tutaj. Jest oświetlony. Prowadzi na drugą stronę, moi drodzy. Most się tak prezentuje. Jak widzicie. E, mi się tutaj spodobał. E, ogólnie inspiracja z YouTube. Więc nie, nie wiem, czy tutaj, nie wiem, czy znajdę ten link. Ale inspiracja z YouTube, moi drodzy. Okej.
E, no taka inspiracja, zainspirowałem się, bo szukałem mostu po prostu, żeby coś ciekawego zbudować i takie coś wyszło, moi drodzy, taki mościk. E, ja jeśli znajdę ten tutorial, to gdzieś tam będzie się tutaj obracał, moi drodzy. E, na razie wracamy, żeby tutaj się przespać e, i spać. Tutaj, bo chcę wam to pokazać jeszcze w dzień, jak to tutaj wygląda ogólnie. <clears throat> Jak widzicie, tutaj jest w miarę ładnie oświetlone już, więc no ładnie się tutaj to pokazuje. Więc dajcie mi. I tym sposobem mamy dwieście pierwszy dzień, moi drodzy, Minecraft Hardcore'u tutaj. E, proszę bardzo, dwieście drugi już, ej. Oj, to widzimy, no. Nawet nie wiem, kiedy to zleciało tutaj. Dobra, jeszcze szybko wam pokażę za dnia to. I tutaj e, zmykamy tutaj, żeby nie przedłużać. E, dajcie mi oko. Dobra, mamy. No i tak się prezentuje za dnia ten most. Ogólnie e, tak, no użyłem maks minimalnie innych tych, e, chyba innych materiałów, e, innego drewna tutaj na ten most, a tak to w miarę minimalnie, wzór ten sam, tylko inne materiały, oprócz kamienia tutaj. No i tam już jest też kawałek e, mo-, e, drogi. Ja użyłem zwykłego tutaj drewna, ogólnie e, tutaj zwykłego drewna, bo tego bo miałem najwięcej pod dostatkiem. E, no i co? No i tutaj już jest droga, która się będzie wiła gdzieś tam. Tutaj może jakieś skrzyżowanie będzie, zobaczymy co z tym, jak to wyjdzie. Może jakieś skrzyżowanie gdzieś tam i tam, żeby było w trzy strony świata. I co? Tak, e, i co, moi drodzy? Tutaj są to jedyne zmiany, które nastały. Więcej zmian nie ma. Ogólnie tutaj na farmach się nic nie zmieniało, ani w zagrodzie, ani na farmie. E, w zamku to tylko ten ryneczek tam się pozmieniał, bo tam, e, dopieściłem trochę. No dużo takich spraw kosmetycznych też było, tak? Tutaj jakaś droga, tu to, tu to. Tak, żeby to jakoś kosmetycznie ładnie wyglądało. E, og-, tutaj. Więc co, ja będę kończył, bo e, już nie mam nic do pokazania.
E, mamy tutaj pieczony ziemniak. Będę musiał iść na farmę posprzątać tam, bo żeby zebrać. Ale no to nic, moi drodzy, no to ja tutaj e, dziękuję za uwagę. To e, jeśli wam się film spodobał, wiecie co robić. I e, serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów, jeśli ktoś nie widział, do nadrobienia wszystkiego, żeby być na bieżąco z materiałami, żeby ani jeden film cię nie ominął. E, I co, ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia za tydzień o szesnastej zero zero. E, ja jeszcze raz dziękuję, do zobaczenia, elo, na razie.